Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie informacyjnym.
Cześć.
Dzisiaj powiem Wam trochę o już wcześniej wspomnianym live'ie na pięćdziesiąt subskrypcji, gdzie będziemy pokazywać miasteczko w Minecrafcie. Tak możemy powiedzieć, że live odbędzie się w godzinach osiemnasta dziewiętnasta, gdzieś, gdzieś w tamtych godzinach, ale już przed osiemnastą możecie być czujni i możecie wyczekiwać tego live'a naszego. Myślę, że gdzieś koło osiemnastej się rozpocznie.
I mamy dla Was fajną niespodziankę, bo wybudowaliśmy tam.
Różne y, budynki, których Wam jeszcze nie powiemy, co to są za budynki, ale zobaczycie sami.
Zobaczycie sami.
Może nam się jakoś uda zrobić zapis live, jak nie, to podamy do y, tego, zapiszemy link do tego live'a y, i podamy Wam go gdzieś pod jakimś innym filmem, coś, żebyście mogli sobie zobaczyć powtórkę. Jak nie, to tam trudno, ale no postaramy się. Więc chyba tyle chcielibyśmy Wam powiedzieć jeszcze.
I widzimy się jutro.
Pa!